Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
To jest ciekawa Ewangelia, dlatego że pokazuje, jak to się dzieje, że ci, którzy są pasterzami w Kościele, że jeżeli są oczywiście Chrystusowi, to przez nich działa sam Najwyższy Pasterz. Naszym zadaniem jako kapłanów jest tak upodobnić się do pasterza, tak być jak on, żeby mieć taki sam głos, żeby ludzie, którzy na nas patrzą, mogli zobaczyć Jego, bo owce Mają w sobie coś takiego, to nawet w Kościele nazywamy zmysłem wiary, który oczywiście też się kształtuje, może być jakoś wykrzywiony, ale generalnie cały Kościół, jak mówi nauka Kościoła, nie zbłądzi, bo potrafią wyczuć, co jest od Jezusa, co nie. Może czasami jest tak, że owce jakoś pójdą za innym pasterzem, ale i tak jakoś pewnie będą nie do końca przekonane. Może pójdą pod przymusem, siłą zaciągnięte albo jakoś zwiedzione. Ale każdy z nas przez to, że żyje w nim Bóg, przez chrzest, ma jakoś w sobie to umiejętność rozpoznawania głosu pasterza. I wtedy, kiedy to wszystko jakoś jest razem zespolone i to te owce rzeczywiście słuchają głosu pasterza i pasterze, ci kapłani, bo tutaj Jezus nazywa się bramą, nie nazywa się nawet dobrym pasterzem, nawet tytuł tej Ewangelii, Jezus jest bramą owiec. To jeżeli pasterze wchodzą przez tą bramę, to wtedy wszystko gra. To jest takie, w tej Ewangelii jest ciekawy opis tego, jak on wychodzi z tymi owcami. Taki rytuał mają. Otwiera odwierne, owce słuchają jego głosu, woła po imieniu, on wyprowadza, prowadzi, stoi ich na ich czele, idą za nim. Takie ich codzienne bycie ze sobą. To jest pewnie takie wyzwanie dla nas, żeby być, dla nas kapłanów, by być takimi pasterzami, ale też by Kościół był taką owczarnią. W taki sposób to funkcjonowało. Taki codzienny, to jest taki też tam nasz obraz może naszego spotykania się na Eucharystii. Owce słuchają głosu, pasterz na czele, karmi je. To wielkie zadanie, żeby przede wszystkim te owce kochać, żeby być tym, który troszczy się o to, aby one miały życie. One pewnie też i są też dla pasterza, jakoś też mu towarzyszą i to, że one są, jest też jego radością.
Złodziej bierze dla siebie, nie patrzy na nie. I dzisiaj w tę niedzielę Dobrego Pasterza chcemy zobaczyć Jezusa jako bramę i też, że to jako, jeżeli chcemy być naprawdę dobrymi pasterzami jako kapłani, to potrzeba robić wszystko, żeby mieć ten sam głos, być jak nawet, bo jak ktoś może udawać ten głos, być rzeczywiście wręcz Jezusem dla nich, żeby one miały życie. Pasterz w tamtych czasach szczególnie wszystko poświęcał, żeby żyć z owcami. Całe życie z nimi spędzał. Żył, tak jak pasterze przecież paśli trzodę w Betlejem, no to przecież oni tam całe życie z nimi spędzali, jak to tak można wyczytać z tej Ewangelii, że cały czas tam z nimi byli. To było ich zajęcie, dlatego właśnie może to też jest taki znak potrzeby celibatu, potrzeby tego, żeby kapłani nie zakładali swoich rodzin, by mieli czas dla owiec, by one się stały dla nich rodziną. Trzeba być troszeczkę na te owce tak nakręcony rzeczywiście, żeby, bo ktoś może popatrzeć, co to za jakaś taka radość, tymi owcami tak chodzić, wyprowadzać, tak jakoś uciekać, za nią pójść. To tak jak Pan Jezus powiedział, że nie każdy jest w stanie to pojąć, że ktoś poświęca swoje życie dla Królestwa Bożego. Tak samo nie każdy będzie w stanie pojąć takiej fascynacji owcami, tej miłości. I on wszczepia w serce kapłana, biskupa, pasterza sam Chrystus, bo to musi być Jego miłość. On musi kapłana przemienić, rzeczywiście by był nim samym wręcz. Bo wtedy będą miały Jego głos, będzie miał Jego głos. Wtedy będą za Nim iść. I też wtedy będzie mógł doświadczyć tej radości bycia w tym miejscu, gdzie dobry pasterz. Zwłaszcza podczas sprawowania sakramentów na Eucharystii, kiedy to to w Jego ręce Chrystus oddaje się przez Jego usta, mówi słowa konsekracji, kiedy w sakramencie spowiedzi ma dostęp do takich części duszy, które są z natury zarezerwowane tylko dla Boga.
Kiedy się tym żyje, to można mieć taki nieustanny zachwyt tym, jakie miejsca Bóg prowadzi, co można poznać, jakie też sfery życia w człowieku, dotknąć pewnie jego biedy też, ale też miejsca, gdzie ta bieda spotyka się z łaską Bożą. I zobaczyć, że po tym, jak się głosem pasterza, najwyższego pasterza rozgrzesza, to rzeczywiście ta owca zmartwychwstaje. I to jest też jakaś taka tajemnica tej władzy pasterskiej, nie tylko administracyjnej, nie tylko pod karą pod rangą posłuszeństwa, że to jest jakiś taki przymus. Siła tego pasterza jest, tych, którzy są wyświęceni, jest to, że to sam pasterz, dobry pasterz działa przez nich, sam przez nich mówi. Nie dlatego, że oni swoim autorytetem zmuszają kogoś do czegokolwiek, bo są pasterzami, bo są księżmi, bo są biskupami, kardynałami czy papieżami. Moc sakramentu święceń działa w taki sposób w nich, że to się dzieje samo. Ci ludzie przychodzą sami, bo czują, że to jest ksiądz, że w nim jest Pan Jezus i tego Pana Jezusa wyczuwają w nim. To jest sztuka, to jest wyzwanie. Ale też jaka wielka radość, kiedy tak się dzieje. Kiedy usłyszy się najlepszy chyba komplement dla księdza, że ta osoba spotkała w nim samego Chrystusa, że jest podobny do pasterza, do dobrego pasterza, że ma serce takie jak Jezus. To też wielkie wyzwanie, bo żeby takim pasterzem być, to i tak przecież jesteśmy sami z tych owiec. Ale ta moc sakramentu jest olbrzymia. Uzdalnia do tego. To nie dzieje się naszą mocą. I wystarczy po prostu przechodzić przez bramę. Nie inną drogą, nie próbować tych owiec inaczej. Po prostu robić to, co mam robić jako kapłan. Mam sam przechodzić przez bramę, jaką jest Jezus. Wtedy nie musisz się wdzierać, nie musisz nic robić nadzwyczajnego, bo ci otwiera odźwierny. Owce słuchają, to się dzieje samo.
I wtedy tak naprawdę są wszyscy szczęśliwi, bo owce mają pasterza, są karmione, mają życie. Taki rytuał codziennie się powtarza. Przychodzi pasterz przez bramę, otwiera, mu odwiedną, owce idą, on staje na ich czele, one idą za nim. Potrzeba nam dzisiaj tej wzajemnej miłości pasterskiej i wiernych, ale też potrzeba, żeby oczywiście było jak najwięcej pasterzy według Jezusowego serca, żeby byli tymi, którzy nie są obcymi dla owiec, którzy nie głoszą swoich nauk, jakichś swoich pomysłów, nie głoszą siebie, nie chcą się sami, nawet to nie chodzi o to, żeby, nie wiem, tych ludzi oskubać z pieniędzy, ale też zmuszać te owce albo tak nimi sterować, żeby realizowały moje plany, karmiły mnie sobą, tak jak ja bym chciał. Jeżeli jest się dobrym pasterzem i kocha się owce, to one dadzą to spełnienie, dadzą tę miłość. Dadzą właśnie przez to, że są, że idą. Głos pasterza. Żeby to był zawsze głos Chrystusa, żeby słowo, które się głosi, żeby to nie było nasze, ale też Jego. Potrzeba też czasami za tymi owcami pójść, bo jak mówi święty Piotr, te owce się rozchodzą, one gubią się. Potrzeba za nimi iść, po to, żeby przyprowadzić je do Pana Jezusa i cały czas pokazywać na Niego. Módlmy się dzisiaj o takich pasterzy. Módlmy się też o to, aby między pasterzami wiernymi było tak jak w pierwszym czytaniu, kiedy Piotr głosił, że Jezus jest Panem, Mesjaszem, to żeby ci, którzy słuchają tej nauki, pragnęli rzeczywiście zapytać się, co mamy zrobić, jak go szukać. I Piotr jest dobrym pasterzem, który pokazuje, co zrobić.
Ale dlatego, że głosi to, co ma głosić, nie zajmuje się rzeczami innymi, które... Ksiądz jest po to, żeby pokazywać na Boga. O tym przypomniał papież Benedykt w Częstochowie w czasie pielgrzymki, kiedy spotkał się z kapłanami. Mamy być specjalistami od Boga i sami być przy pasterzu. Miałem wczoraj takie doświadczenie, kiedy po mszy świętej, ta msza święta jakaś taka była dla mnie dosyć trudna. Byłem zmęczony bardzo. Kiedy wchodziłem po schodach do siebie, do pokoju, to poczułem, jakby mnie Pan Jezus niósł na swoich rękach, tak wewnętrznie. Nas też Jezus każdego chce nas nieść, prowadzić. To jest chyba najtrudniejsze i dla samego pasterza też poczuć się kochanym przez dobrego pasterza, że on się też o mnie troszczy. Daj nam, Panie Jezu, tego doświadczyć, że jesteśmy przez Ciebie niesieni, że wystawiasz dla nas stół, namaszczasz nam głowę, będziemy z Tobą mieszkać, żebyśmy się nie bali zła, bo Ty jesteś przy nas, że Twoja obecność jest dla nas pociechą, że nami kierujesz. Wszystkich nas otwórz na to, że jesteś tym, który chce naszego życia, obfitości, nie takiego na pół gwizdka, ale w pełni, już tutaj i kiedyś w wieczności, bo nasza wiara, co przypominamy sobie każdą niedzielę zmartwychwstania, jest po to, żeby żyć. Żyć prawdziwie. Żyć w pełni, tak jak przecież zostaliśmy stworzeni do tego, żeby być jedno z Bogiem. Utraciliśmy tę łaskę, ale właśnie po to jesteśmy w Kościele, po to mamy sakramenty, żeby to w nas na nowo przywrócić. Trochę jako cukrzyk to rozumiem. To tak jakbyśmy mieli chorą trzustkę, która już sama nie produkuje insuliny. Potrzeba było tej insuliny dać z zewnątrz. Tak samo jest, nie mamy życia w sobie. Potrzeba, żeby to życie dał nam Bóg z zewnątrz. Ale On potrafi dać naprawdę życie w obfitości. Niech to obfite życie w nas wzrasta.